Do trzech razy sztuka. Tak można skwitować sytuację burmistrza Wałcza. Maciej Żebrowski na ostatniej sesji Rady Miasta skompletował niechlubnego hat-tricka. Po trzeci raz z rzędu nie otrzymał od radnych absolutorium.
Czerwiec oznacza w radach miejskich gorący okres. Na sesjach debatuje się nad przyznaniem burmistrzom wotum zaufania oraz absolutorium za wykonanie budżetu. Na wałeckiej sesji zresztą zgodnie z tradycją emocji nie brakowało i iskrzyło na linii burmistrz część radnych, którzy oceniali raport o stanie gminy oraz ogólną kondycję miasta.
Pana nadzór, a w zasadzie brak nadzoru, ze smutkiem stwierdzam, sprawił, że ani zieleń, ani oczyszczanie miasta nie jest nawet na zadowalającym poziomie. Nie powinien pan niczego nadzorować. Pan się do tego po prostu nie nadaje. Jednego jestem pewna, że będzie po panu dużo do posprzątania.
Podobnych wypowiedzi było więcej. Radni krytykowali burmistrza m.in. za poziom wykonania inwestycji w mieście.
No nie sposób mi zrozumieć, w jaki sposób 34 inwestycje nie zrealizowaliśmy w tym roku i rozumiem pewne obiektywne sytuacje, jak śmierć jednego z projektantów, ale przy innych inwestycjach tego nie potrafię zrozumieć.
Radni w tym kontekście poruszali przede wszystkim temat remontu kina Tęcza, który znacznie się wydłużył, a także remontów dróg na osiedlu Chrząstkowo. Burmistrz nie pozostawał dłużny i także krytykował część rajców.
Czemu podatków nie podnosiliśmy przez tyle lat, przez co zaniżaliśmy wpływy do naszego budżetu? Z czego mamy te wszystkie wasze oczekiwania, które podajecie, finansować? Szanowni Państwo, jesteście radni od tylu lat. Nie wiem, wybiórcze traktowanie i manipulowanie datami. Pan radny Ryder mówi, powołuje się, że w czerwcu przedkładaliśmy jakieś projekty. To jest całkowite, no nie, to jest kłamstwo.
Nieudzielenie absolutorium kolejny raz może skutkować organizacją referendum nad odwołaniem burmistrza. Czy radni z tego skorzystają? Przekonamy się. Rok temu tak się nie stało.